Cześć! Co zrobić, jeśli zapomnieliście hasła administratora lub jakiegoś użytkownika do logowania w systemie WordPress? Otóż możemy zmienić hasło z poziomu bazy danych. Ja mam zainstalowanego WordPressa u siebie lokalnie na komputerze, na platformie XAMPP. Wchodzę do PHP, czyli phpMyAdmin, aby dostać się do bazy danych przez interfejs tego skryptu. Loguję się do bazy danych, znajduję bazę danych, w której mam zainstalowanego WordPressa. Akurat moja nazywa się WordPress, wasza może nazywać się jakkolwiek inaczej. Prefiks WP podkreślnik to jest standardowy prefiks. Może się również różnić u Was, jeśli podaliście inny przy instalacji. I tutaj przechodzę do ostatniej pozycji, do ostatniej tabeli użytkownicy. I jak widzicie, jest jeden wpis, bo tylko jeden użytkownik został utworzony przy instalacji. Użytkownik o niku root i loginie root, bo tak nazwałem. Hasło również było takie, ale hasło jest zakodowane i nie widzimy go. Teraz, aby zmienić hasło, klikamy edytuj, bądź ikonka ołówka i w tym miejscu user pass wybieramy MD5, to jest sposób kodowania, i wpisujemy nowe hasło, na przykład raz, 2, 3, 4. Oczywiście nie polecam takiego hasła, bardziej skomplikowane z dużymi, małymi literami i cyframi, ale ja tutaj tylko przykładowo podaję, daję wykonaj i zobaczcie, co się teraz stało. Hasło jest dalej niewidoczne, ponieważ jest zakodowane MD5, skryptem kryptograficznym, algorytmem i jest w takiej postaci. Teraz spróbujemy się zalogować. Wpisuję root i raz, 2, 3, 4, zaloguj i hasło działa. Dostałem się do panelu, czyli hasło zostało zmienione. Tak więc phpMyAdmin i tabela użytkownicy i zmiana hasła user pass. To wszystko. Kliknijcie łapkę w górę, jeśli pomogłem, i zapraszam do innych porad, wskazówek dotyczących WordPressa oraz systemów operacyjnych.